Chiny płoną. Ponad dziewięćdziesiąt czerwonych alertów. Fala upałów w Chinach. Ponad czterdzieści stopni w Szanghaju. Gęsto zaludnione obszary dorzecza Jangcy i wielkie chińskie metropolie, od Szanghaju na wybrzeżu po Chengdu w głębi kraju, dotknęła fala upałów. Jak informuje agencja Reutersa, w Szanghaju termometry mają pokazać ponad czterdzieści stopni. W środę po południu w chińskich miastach obowiązywało w sumie ponad dziewięćdziesiąt czerwonych alertów, najpoważniejszych w trzystopniowej skali ostrzegania przed upałami, większość z nich na obszarze dorzecza Jangcy. Upał w Chinach. Słońce pali przez większość dnia zamieszkany przez dwadzieścia pięć milionów ludzi Szanghaj, centrum finansowe Chin, ogłosił drugi czerwony alert w ciągu czterech dni. Według władz miasta temperatura powietrza może przekroczyć czterdzieści stopni Celsjusza. Czerwony alarm oznacza konieczność ograniczenia lub całkowitego wstrzymania prac budowlanych i innych rodzajów działalności na zewnątrz. Reuters podkreśla, że Szanghaj bardzo rzadko wprowadzał w przeszłości taki stopień alarmu. Na upały narzekają również mieszkańcy pobliskiego Nankinu. Lato w Nankinie nigdy nie było gorętsze niż w tym roku. Słońce pali przez większość dnia, powiedział siedemdziesięciosiedmioletni emeryt z tego miasta. Rekordowa temperatura w mieście Anlin w Chengdu, stolicy prowincji Syczuan w południowo-zachodnich Chinach, fala upałów zbiegła się w czasie z planowym wyłączeniem prądu związanym z modernizacją sieci. Doprowadziło to do protestów części spośród dwudziestu jeden milionów mieszkańców miasta w mediach społecznościowych. W mieście Anlin w Yunnanie, również na południowym zachodzie Chin, termometry pokazały w poniedziałek czterdzieści cztery stopnie, najwięcej, odkąd w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku zaczęto prowadzić statystyki, podała państwowa chińska telewizja C C T V. Podczas gdy środkowa część Chin mierzy się z falą upałów, obszary na południe od rzeki Jangcy borykały się w tym roku z ulewnymi deszczami. Wiosną na niektórych obszarach doszło do powodzi. Eksperci oceniali, że ekstremalne warunki pogodowe stają się coraz częstsze z powodu zmian klimatu.